Zanim wystawisz swoją nieruchomość, zrób sobie kawę i obejrzyj ten film do końca. Serio, oszczędzisz sobie 3 miesiące frustracji i nawet kilkadziesiąt tysięcy złotych. Dlaczego? Bo wystawienie oferty to nie jest wrzucenie ogłoszenia na portale i czekanie na cud. To, jak pokażesz swoją nieruchomość, decyduje o tym, czy ktoś w ogóle się nią zainteresuje. Cześć, ja jestem Błażej Huck i sprzedaję moim klientom ich wymarzone nieruchomości na co dzień. A w tym filmie pokażę Ci, czego absolutnie nie robić, jeśli chcesz sprzedać swoją nieruchomość. Jak uniknąć najczęstszych błędów, które zniechęcają klientów i co zrobić dobrze, żeby Twoja oferta wyróżniała się wśród setek innych. Bez ściemy i bez lania wody. Prosto, konkretnie i z punktu widzenia osoby, która widziała setki ogłoszeń i wie, dlaczego jedne działają, a inne nie. Zaczynajmy. To jest absolutnie najczęstszy błąd. Właściciel robi kilka zdjęć telefonem, wrzuca na portal i czeka na cud. I potem dziwi się, że nie ma telefonów, tylko że klient nie widzi Twojego mieszkania. On widzi tylko te zdjęcia. A jeśli są ciemne, z bałaganem w tle, praniem na kaloryferze albo klasyka z telefonem w lustrze, to sorry, ale nikt nawet nie kliknie dalej. Ludzie kupują oczami. Jeśli Twoje zdjęcie nie wywoła efektu wow, w pierwszych 2 sekundach klient scrolluje dalej. Wyobraź sobie, że ktoś wrzuca ogłoszenie o sprzedaży auta i robi zdjęcie przez szybę z fotela pasażera, z psem na tylnym siedzeniu. Kupiłbyś takie auto? Opis oferty to Twoja szansa, żeby opowiedzieć historię. A co widzę najczęściej? Mieszkanie trzypokojowe, 61 metrów, do remontu, blok z wielkiej płyty, cena do negocjacji. No i co z tego? Taki opis mówi wszystko i nic. Nie ma w nim emocji, nie ma pomysłu, nie ma tego, dlaczego warto. Pamiętaj, klient nie kupuje tylko metrów, kupuje styl życia, komfort, przyszłość. Zamiast tego napisz: idealne miejsce dla młodej pary, która chce mieć ciszę po pracy i szybki dojazd do centrum. Słoneczne wnętrze, osobna kuchnia z oknem i zielony balkon z widokiem na drzewa. To mieszkanie naprawdę daje oddech. I to robi różnicę. Właściciel mówi: zobaczymy, może się uda. Dam 50 tysięcy więcej na start. Jak ktoś się odezwie, to super. Problem? Nie odezwie się nikt. Dobrze wyceniona nieruchomość sprzedaje się szybko. Źle wyceniona? Nie sprzedaje się wcale, bo dzisiaj klient ma dostęp do danych. On porównuje, analizuje i sprawdza historię cen. Jeśli Twoje mieszkanie kosztuje więcej niż inne podobne, to myśli, że coś tu nie gra albo że jesteś niepoważny. I wiesz, co jest najgorsze? Że najlepszy moment sprzedaży to pierwszy tydzień. Jeśli wtedy cena jest zbyt wysoka, to spalona oferta. Już nikt nie wraca, bo było, wisiało i się nie sprzedało. Kiedyś klient powiedział mi: wrzuciłem na wszystkie portale, dodałem ogłoszenie na Facebooka, OLX-a, do gazety i powiesiłem ogłoszenie na słupie.
I nic się nie dzieje. No właśnie, dlatego nic się nie dzieje. Bo chaos w komunikacji to najgorszy możliwy sygnał dla klienta. Różne ceny, różne opisy, inne zdjęcia, 5 różnych telefonów kontaktowych. To wygląda na zdesperację albo oszustwo. A jeśli klient widzi tę samą nieruchomość w 7 różnych miejscach, to traci zaufanie. Zamiast myśleć, wow, fajne mieszkanie, myśli, czemu to się nie sprzedało? Coś musi być nie tak. Wiesz już, czego nie robić. Teraz pokażę Ci, jak wystawić ofertę tak, żeby naprawdę działała. Bez stresu, bez straty czasu i bez pudła. Krok po kroku. Dobra oferta to nie przypadek. To nie jest wrzucę ogłoszenie i zobaczymy. To zaplanowany proces, który ma na celu przyciągnąć konkretną osobę, wzbudzić zaufanie i przekonać do kontaktu. Zobacz, co musisz zrobić dobrze, żeby Twoja oferta działała. Po pierwsze, zrób profesjonalne zdjęcia. Nie telefonem. Dobre zdjęcia sprzedają. To pierwsza rzecz, jaką widzi klient i to one decydują, czy w ogóle kliknie dalej. Profesjonalny fotograf wie, jak ustawić światło, kompozycję, jak pokazać przestrzeń i klimat mieszkania. To nie koszt, to inwestycja, która zwraca się od razu. Pamiętaj, to co dla Ciebie jest zwykłym pokojem, dla klienta może być miejscem życia, ale tylko jeśli zobaczy to na zdjęciu. Po drugie, opis, który opowiada historię. Nie kończ na informacji, że mieszkanie ma 3 pokoje. To już widać. Pokaż emocje. Przykład? To mieszkanie będzie idealne dla kogoś, kto po pracy potrzebuje ciszy, ale nie chce rezygnować z szybkiego dojazdu do miasta. W salonie spokojnie zmieści się stół na 6 osób. Jeśli kochasz zapraszać znajomych, to poczujesz się tu dobrze. I to jest opis, który sprzedaje styl życia, nie tylko same mury. Po trzecie, cena oparta na danych, nie na życzeniu. Cenę trzeba ustalić na podstawie twardych danych, nie marzeń, nie sąsiada, nie, bo mi się wydaje. Zrób analizę porównawczą. Sprawdź, za ile sprzedały się podobne mieszkania w okolicy. Nie patrz na to, za ile są wystawione, tylko za ile naprawdę się sprzedają. Dobrze ustawiona cena równa się szybka sprzedaż bez negocjacji. A zła cena to jest cisza, frustracja, a potem konieczność obniżki. Po czwarte, spójna, estetyczna prezentacja. Twoja oferta to wizytówka. Wszystko musi być spójne. Zdjęcia, opis, układ, format i kontakt. Nie wrzucaj tej samej oferty w 7 różnych wersjach z różnymi tytułami, opisami i zdjęciami. Zrób jedną, konkretną, przemyślaną ofertę. Taką, która od razu buduje zaufanie. Ludzie nie lubią chaosu. Spójność to sygnał, że podchodzisz do sprzedaży profesjonalnie. Po piąte, aktywna strategia. Nie czekaj, działaj. Wielu właścicieli wrzuca ogłoszenie i czeka, a potem mówi, nikt nie dzwoni, bo ogłoszenie nie może żyć samo. Trzeba je odświeżać, promować, przypominać o nim, aktualizować zdjęcia, tytuły czy też parametry. Jeśli nie odbierasz telefonu, jeśli nie odpowiadasz na wiadomości w ciągu godziny, to klient już dawno rozmawia z kimś innym. Oferta to pierwszy krok.
Ale sprzedaż dzieje się w kontakcie, dlatego działaj aktywnie. Zrób dobrze te 5 rzeczy, a Twoje ogłoszenie będzie wyróżniać się w morzu innych. Klient to poczuje i właśnie do Ciebie zadzwoni jako pierwszego. Zastanówmy się teraz przez chwilę, jak myśli osoba, która szuka mieszkania. To nie jest ktoś, kto ma czas na czytanie 15 opisów i analizowanie szczegółów. To ktoś, kto scrolluje ofertę na telefonie, w tramwaju, w pracy czy wieczorem przed snem. Ma 10-15 minut, żeby coś przykuło jego uwagę. Może kliknie, może nie. A jak kliknie, to w ciągu minuty podejmie decyzję. Dzwonię albo nie, to nie moje klimaty. I tu jest najważniejsza rzecz. Klient nie szuka tylko ścian i metrażu. On szuka miejsca dla siebie, bezpieczeństwa i świętego spokoju. Chce poczuć, że to mieszkanie pasuje do niego, że będzie mu tam dobrze, że to ma sens. Dlatego oferta musi mu to wszystko zasugerować. Zdjęciem, opisem, ceną i atmosferą. To jest jak z randką. Jeśli pierwsze wrażenie jest dziwne, nie ma drugiej szansy. Ale jeśli poczujesz się dobrze, zaczyna wyobrażać sobie przyszłość. I właśnie wtedy zaczyna się proces decyzji. I teraz podsumujmy. Wystawienie oferty to nie jest formalność. To jeden z najważniejszych momentów całego procesu sprzedaży. Jeśli zrobisz to dobrze, klient sam się odezwie. Jeśli zrobisz to byle jak, będziesz czekać, obniżać cenę, frustrować się, aż w końcu powiesz, to mieszkanie się nie sprzedaje. Ale to nie mieszkanie jest problemem, tylko sposób, w jaki je pokazałeś światu. Sprzedaż nieruchomości to nie przypadek, to proces, a jego jakość zależy od tego, jak wygląda Twoja oferta. Bo dobra oferta przyciąga uwagę, buduje zaufanie i sprawia, że klient chce się odezwać, a zła oferta odbiera Ci szansę, zanim jeszcze ktoś zdąży się zastanowić. Dlatego zamiast wrzucać ogłoszenie na próbę, lepiej zrobić to raz, a porządnie. A jeśli chcesz to ogarnąć sam, ten film dał Ci konkretną instrukcję. A jeśli chcesz, żeby ktoś zrobił to za Ciebie, możesz na mnie liczyć. W opisie znajdziesz kontakt do mnie. Zadzwoń, napisz lub po prostu wyślij wiadomość. Z przyjemnością przygotuję ofertę, która sprzeda Twoje mieszkanie z klasą i skutecznie. Jeśli ten film był pomocny, zostaw komentarz, daj łapkę w górę i zasubskrybuj ten kanał. Do zobaczenia w kolejnym odcinku albo do usłyszenia przy sprzedaży Twojej nieruchomości. Cześć!